Jestem ciekawa, ile razy już sobie to powtarzałaś. Nowy rok, nowa ja. Badania pokazują, że aż 80% postanowień noworocznych w ogóle nie jest realizowane. Dlaczego tak się dzieje? Co za tym stoi? Zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu, w którym wyjaśnię, co może być tego przyczyną. Cześć! Mam na imię Marta i jestem coachem. Pomagam zabieganym i zestresowanym kobietom, które czują, że rezygnują z siebie dla innych i nie ma w ich życiu miejsca dla nich samych. Wspieram je w budowaniu życia, o jakim marzą, po to, aby kiedyś nie żałowały, że mogło ono wyglądać inaczej. Dziś chcę Ci pomóc zrozumieć przyczyny, jakie mogą stać za tym, że Twoje życie się nie zmienia, a Ty ciągle ponosisz porażkę. Nie tylko wtedy, kiedy ustanawiasz sobie nowe postanowienia noworoczne, ale również za każdym razem, kiedy próbujesz zmienić coś w swoim życiu. Nowy rok to idealny czas na zmianę. Która z nas czasem nie chciałaby odciąć grubą kreską wszystkiego tego, co nas boli i frustruje. Statystyki są jednak bezlitosne i mówią o tym, że już w trzecim tygodniu stycznia, a najpóźniej w połowie lutego, lądujemy dokładnie tam, gdzie startowałyśmy. Zestresowane, zabiegane, ciągle na usługach innych, bez możliwości zajęcia się sobą i swoimi potrzebami. O realizacji pasji już nawet nie wspominając. Mała ciekawostka. Czy zastanawiałaś się kiedyś, jaki związek istnieje między niedotrzymaniem sobie postanowień noworocznych a Blue Monday, czyli tak zwanym najbardziej depresyjnym dniem w roku? To właśnie w tym okresie, w okresie Blue Monday, zaczynamy ponosić pierwsze porażki związane z postanowieniami noworocznymi. Ale wracając do naszego tematu. Jeszcze jedna statystyka, która wykazała, że w 2023 roku wśród osób, które podjęły się ustanowienia sobie postanowień noworocznych, aż 87% z nich było przekonane, że będzie się ich trzymać. Niestety do lutego tylko 22% z nich trzymało się ich całkowicie. Zatem przyjrzyjmy się, co może być powodem tego, że tak trudno nam utrzymać postanowienia noworoczne. Pierwszy powód to zbyt ogólne postanowienia. To jest taki, można powiedzieć, główny powód. Dobra.
Jednym z głównych powodów jest to, że cel, jaki sobie ustanawiamy, jest niejasny, jest zbyt ogólny, taki jak chcę więcej schudnąć, chcę więcej czytać. Takie postanowienia praktycznie od razu spisują Cię na porażkę, ponieważ płyniesz przed siebie, ale nie wiesz, do którego portu płyniesz i gdzie chcesz dopłynąć. Brak konkretnego planu działania to drugi powód, dlaczego Twoje postanowienia mogą nie zostać dociągnięte do końca. Tak zwane rzucanie się na głęboką wodę, hura optymizm dźwięczące w Twojej głowie ciągle nowy rok, nowa ja i brak planu działania to praktycznie gwarantowany przepis na porażkę. Nawet jeśli mocno wierzysz, że Ci się uda, bez konkretnego planu bardzo szybko stracisz swoją motywację. Kolejnym powodem może być brak możliwości mierzenia swoich postępów. Jeśli nie masz konkretnego planu, to też nie wiesz, w jaki sposób możesz mierzyć, czy ta zmiana rzeczywiście się zadziewa. Nie wiesz, na co zwrócić uwagę, co monitorować, aby ewentualnie dokonać pewnych poprawek. Czwartym powodem może być zbyt duża ilość tych postanowień. Często postanowienia kończą się właśnie fiaskiem, bo jest ich po prostu za dużo. Możesz próbować zmienić jedną, dwie rzeczy naraz, ale więcej? Może to być trudne. Kolejnym powodem może być zbyt duży i zbyt ambitny cel. Powiem szczerze, większe szanse na sukces masz wtedy, kiedy twój plan będzie ambitny, ale również wykonalny. Na przykład jeśli dopiero zaczynasz biegać, to postanowienie sobie, że za rok przebiegnę maraton, może być nietrafionym pomysłem. Odpuść sobie zakup nowych, wypasionych butów do biegania i wszelkich gadżetów, które mają Cię do tego przybliżyć. Zacznij od małych kroków i obserwuj, jak robisz swoje postępy. Porównywanie się do innych to kolejny, nie wiem już który powód. Jeśli jesteś częstym bywalcem mediów społecznościowych, to bardzo łatwo wpaść w pułapkę porównywania się do innych. W szczególności jeśli ktoś decyduje się na pokazywanie tylko i wyłącznie swoich sukcesów. Dobrze wiesz, że życie tak nie wygląda, a jednak dajesz się na tym złapać i na myśleniu, jej się udaje schudnąć. Ona nie myśli o słodyczach, je zdrowe przekąski. A zauważ, że to już bardzo krótka droga do wewnętrznej krytyki, która może zaprowadzić Cię prosto do próby ukojenia swojego samopoczucia, na przykład poprzez kawałek czekolady.
A w szczególności jeśli było to Twoim zwyczajowym nawykiem. Kolejnym powodem może być brak poczucia sensu. Jeśli obierasz sobie za cel coś, co nie jest zgodne z Twoimi wartościami, to może się to po prostu skończyć fiaskiem. Robimy postanowienia noworoczne związane z tematami, które wydają nam się ważne. Wydaje się nam, że tego chcemy i nie zadajemy sobie de facto pytania, kim ja tak naprawdę jestem, gdzie mnie ma to doprowadzić i czego tak naprawdę w głębi duszy ja pragnę dla siebie. Załóżmy na przykład, że zdecydowałaś się, że w tym roku schudniesz. Robisz sobie takie postanowienie co roku, ale wierzysz, że tym razem będzie inaczej. Nigdy jednak nie dałaś sobie szansy zastanowić się nad tym, co leży pod tą potrzebą zrzucenia kilku nadmiarowych kilogramów. Być może to nie chodzi tutaj o te kilogramy, ale o odnalezienie poczucia akceptacji, znalezienie miłości, a może poczucie zatroszczenia się o siebie i swoje ciało. To są prawdziwe powody, które powinny być źródłem pracy nie tylko nad postanowieniami noworocznymi, ale każdą zmianą, jaką wprowadzasz w swoim życiu. Kolejnym powodem może być brak struktury. Duże zmiany w naszym życiu i cele, jakie sobie stawiamy, z reguły nie zadziewają się od tak. Wymagają one od nas działania, które może sprawić trudność, bo nie jest to naszym nawykiem. Jeszcze. Bo przecież nie można otworzyć nowych drzwi starymi kluczami. Często wiąże się to z wychodzeniem ze swojej strefy komfortu, co większości z nas przychodzi po prostu z trudnością. W takich sytuacjach bardzo wspierająca może być fachowa pomoc z zewnątrz, na przykład w postaci pracy z coachem. Kolejny powód to lęk, który czasem powoduje, że nawet nie zdajemy sobie sprawy, że sami siebie sabotujemy już na starcie. I nasze postanowienia nie są w stanie być zrealizowane, bo my na poziomie podświadomym ciągle kierujemy się lękiem. To może być lęk przed zmianą, lęk przed sukcesem, czy lęk przed tym, co nowe i nieznane. Dlatego bardzo często, zanim zdecydujemy się na realizację dużego postanowienia noworocznego, powinniśmy podjąć pracę związaną z naszą wewnętrzną przemianą. Przyjrzeć się blokującym nam przekonaniom, starym schematom, jakie uruchamiamy i temu, co zazwyczaj utrudniało nam wprowadzić zmiany w swoim życiu. Na koniec pozostawię Cię z pewną ciekawostką, abyś dała sobie szansę przyjrzeć się psychologii słowa postanowienia.
Często z psychologicznego punktu widzenia słowo samo w sobie może być dla nas problemem. Zauważ, że słowo, które niesie ze sobą bardzo mocną energię, gdzieś za nim unosi się wręcz niemy krzyk. Muszę. To swego rodzaju żądanie, bo przecież postanawiam. Ja muszę to zmienić i tu nie ma miejsca na moją porażkę. Ale umówmy się, porażka z dużym prawdopodobieństwem jest nieunikniona. Pozostaje tylko pytanie, co ty z nią zrobisz? Jeśli masz ochotę przyjrzeć się temu albo chcesz w końcu w skuteczny sposób zaplanować zmianę w swoim życiu, to już w lutym zapraszam Cię na warsztat, dzięki któremu pokażę Ci, na co zwrócić uwagę i jak zaplanować i wdrożyć zmianę, żeby rzeczywiście była skuteczna. Z dużą dozą współczucia dla siebie, łagodności i miejsca na porażkę. Bo uwaga, badania pokazują, że poniesiemy 7 do 12 razy porażkę, zanim osiągniemy sukces. Pomyśl sobie o najlepszych sportowcach. Idze Świątek. Ona też czasem przegrywa. I z tym Cię chcę zostawić dzisiaj.